Tu jest pułapka! Uciekaj! Aaaa! Wysadziłem TNT!
Mam bossa, stary, mam bossa.
Stary, idę, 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 idę.
Patrz.
O kuźwa. A, on mnie podpalił! Co za chuj!
To jest silny. Gdzie on jest?
Gdzie on jest? Jeb!
Ała, dostałem. O kurde.
<laughs> Gdzie on jest?
Nie wiem.
On nie istnieje.
Nie ma go? Miecz! Tak, jaki miecz mam, stary?
Jaki? Jaki? Pokaż.
Łap go. Łap go, łap go, łap go.
Ja ale stary! Diamenty, zbroja diamentowa! Bierzemy to!
Jesteśmy bogaci.
Szybko! Zanim nas zabije! Ej, nie bij mnie!
<laughs>
Stary, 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 stary! Zbieramy to wszystko! Wszystko, wszystko, co się da! Bierz.
Łap to, łap to.
Co?
Ubieraj sobie to. Ubieraj klatę.
Stary, ja mam.
On tu idzie, on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie.
Gdzie?
Żartuję. <laughs>
Stary, stary. Ej, co to jest mending?
To jest naprawa.
Stary, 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 mam miecz. Odrzut 2, ostrość 5. Mending, ta naprawa, nie wiem, co to jest. Looting i fire aspect. Masz ten miecz, stary, jeszcze?
Jo, a ty masz taki.
Ja mam, stary, ja mam, możesz sobie go wziąć. Masz, bierz go. Ja mam też dwa miecze, właśnie. Mamy te samo.
A.
Stary, jesteśmy bogaci. Po pierwsze, a jeszcze ja chcę tutaj wejść. Jestem piratem.
Jo.
Ha, udało się! Essa!
Ja ci. Drodzy widzowie.
Czekaj, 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 jeszcze tutaj więcej łupu jest. Te mapy. Ja dawaj mi te mapy, kurde, wszystko te.
Wszystko zbieramy.
Wszystko jak piraci prawdziwi. Oczywiście, przecież jesteśmy piratami, to też trzeba...
No. Dawaj, idziemy ich zabić teraz, tych beboków na dole.
Dobra, stary, lecimy na nich, kurde. O kurwa, nie widzę cię.
Ej, jest boss. Jestem pirat. O kurde, pirat.
<laughs>
On żyje dalej. Ała, teraz umrę.
A ja nie. Ej, tu jakiś level complete jakiś. Unt 40.
Gdzie ty jesteś?
No, umarłem, ale jakiś miałem level complete. Stary, nie!
Tak, chyba.
Ja mam, nie mam. Stary, stój, weź i odciągnij na dole. Tu jest jeszcze jeden boss. Ej, zatruło mnie. Mutant szkielet tu jeszcze do chuja jest. No ja straciłem moje itemy, zaraz stracę wszystkie.
Co ty gadasz?
Z tym. Nie, nie zrobię tego. No i na hita mnie rozpalają. Ale się obesrałem, stary. Mam tu kilku do załatwienia. Trzeba go ubić. Gdzie on jest?
Na wodzie, pod podkładem, tam gdzie był ten wybuch na początku.
Jem złote jabłko i lecę tam. O kurwa. On się do mnie dostał tutaj do góry. Jak zjadłem złote jabłko, to mnie dupnął. Gdzie on jest? Nie widzę go.
Na początku.
Stary, ten pirat jest mocny w ciul. Trzeba go jakoś na niego sposób mieć. To nie jest ten pirat. O, widzę go! Widzę go!
Jest tam?
Tutaj jest, tak! Biję go! Uważaj!
Ała, raz ginę.
Pod wodą musisz.
Ale on jest silny, chodź tu.
Trzeba go spod wody.
Ała, pomóż mi, Kapi.
Idę, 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 plecy, uważaj!
Ta woda nieszczęsna jest najgorsza, bo ta woda zabrania mi biegać.
O fuck. Jest to szybko. Ała, podpali mnie skurwysyn. Dobra, dobiję go! Uda mi się! Ma mało życia. Ja pierdzielę, mutant szkielet!
Co? Kurde, zginąłem.
O fuck. Widziałem to. Mutant szkielet.
Ja.
Mutant szkielet! Mnie prawie ubił. Ostatni ten. On się uleczył. I umarłem. Czekaj, ja go ubiję. On już musiał się uleczyć, już nie ma potki uzdrawiającej.
Tu jest! On się teleportował, stary.
Gdzie jest? O, widzę go.
Zabił mnie znowu.
Dobra, luzik, uda to się. Tylko trzeba pod wodą. Stój. Idę. Mhm. Dobra, idę po rzeczy, idę po rzeczy, idę po rzeczy. Ja pierdzielę, no!
Co gościu niedobry z niego.
Mamy rzeczy, widzowie. Ale gdzie ten gnój jest? On ma już full życia zaś. On się uleczył. Co za gnój. Gdzie jesteś, piczu głupia?
Tu jest! Mam go!
Dobra, wyciąg go na zewnątrz, do wody. Stój, stary! Zabiłeś!
Zabiłem go!
Zabiłeś! Gdzie jesteś? Co z niego wypadło?
No właśnie nie wiem, czekaj. Nic z niego nie wypadło.
A gdzie go zabiłeś?
Nie, patrz, mam coś. Jo! Miecz bogów! O kurde!
Ile to ma ataku? 1000!
1000?
1000 ataku!
Co?
Stary!
Ej, dawaj, rozwalaj kogoś.
A nic więcej nie wypadło?
No nie, tylko ten miecz.
Stary, oni je prawie ubili. Na hita idą wszyscy. Dobra, biorę koksa i ich jadę. Auć, od dołu mnie biją.
Ała.
Ej, stary, to są twoje itemy. Bo w ogóle taka ciekawostka, tu jest jeszcze jeden boss chyba. Stoi taki tutaj na podejście. Odpalił mnie już. Z tego pana tutaj sobie, nie bij mnie, bo mam dwa serca, k***a.
Tego pana.
Zostaw tą papugę! Czemu tą papugę wypuściłeś? Wypadła z niego papuga, wypadł z niego ten miecz, złoto i dwa totemy nieśmiertelności. Czekaj, ja chcę papugę, ja chcę papugę.
Ależ ty.
Jaka jest zajebista. Gdzie ona jest? Stary, daj mi nasiona, masz nasienie?
<laughs>
Stary, pilnuj papugi, albo idź mi po nasiona.
Nie mam.
Idź po nasiona, kuźwa! Szybko, bo nas zajebią!
No biegnę.
Papuszko! Biją mi papugę! Papugę mi biją!
Kapi, masz nasiona. Łap nasiona szybko, łap, łap.
Moja papuga!
<laughs> Zabili ci ją.
Moja papuga! Wygłupi Taka zajebista, bo ja chciałem papugę! Zabili mi papugę. Zdobyliśmy dwa totemy nieśmiertelności. Diamentowe itemy, obrazy, mapy puste, krzesiwo, naboje do pistoletu, złoto, chesty, ogólnie te zbroje diamentowe, dużo jakby srebra i węgla. Najlepszy chyba miecz jaki jest, nie wiem jaki jest najlepszy. Bogów jakiś, kuźwa miecz. 1000 ataku jest zajebisty. Taki jakby malutki nożyk. No i w sumie to wszystko. Co, nie wiem, ty masz jakieś fajne itemy, co zdobyłeś?
No nie, ja tylko dostałem tą czaszkę od tego gigant szkieleta, którego biłeś na jednego hita.
<laughs> Okej. Dobra widzowie, dzięki za oglądanie, jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Dzięki wielkie. Możecie napisać jakiś komentarz, czy Minecraft wam się podoba lub propozycje na inne filmy. A my się z wami żegnamy. Trzymajcie się, cześć.
Siemanko, cześć. <laughs> To będzie fajne zakończenie.